Jest taka bardzo piękna zasada z edukacji seksualnej, o której mam wrażenie, że nie wszyscy pamiętają. Jeżeli nie jesteśmy gotowi na to, żeby rozmawiać naprawdę szczerze i transparentnie o naszych pragnieniach, o naszych obawach, o naszych fantazjach, o naszych potrzebach, o naszej gotowości i stopnia wymiany potencjałów seksualnych, jeśli nie jesteśmy gotowi, by o tym rozmawiać, to nie jesteśmy gotowi na to, żeby to robić. Cisza wokół seksu nie jest neutralna, ma wpływ. I ma wpływ taki, że otwiera przestrzeń domysłów. I te same domysły później prowadzą do naprawdę ciężkich rozważań. Czy my w ogóle jesteśmy dopasowani ze sobą? No, czy jesteście, to świadczy o tym, jak bardzo rozmawialiście o tym i jakie działania szły za tą rozmową. Rozmowa to nie jest takie po prostu gadanie, tak? To nie jest tak, że ja rozmawiam do ciebie, a ty rozmawiasz do mnie. <laughs> Rozmowa to nie jest coś takiego, że ja czekam na moją kolej, żeby powiedzieć, co chcę powiedzieć. Rozmowa to jest faktyczny akt aktywnego słuchania. I jeżeli po rozmowie wychodzimy trochę inni, trochę bogatsi, o nową wiedzę, o jakieś nowe przeżycie, odrobinę skonfrontowani, ale też w poczuciu znamy się lepiej, to ta rozmowa działa. Rozmowa nie psuje nastroju. Jeżeli się ją dobrze prowadzi, to ona go tylko nakręca. Jest przepięknym zarysem prowadzenia flirtu, wiecie, uwodzenia. Kiedyś takie rzeczy się robiło, wiecie, flirt i uwodzenie <laughs> to było całkiem fajne. <laughs> Tego mi też brakuje w dzisiejszych rozmowach, gdzie o seksie mówi się w bardzo ciężki sposób, poważny, taki pozbawiony polotu i po prostu trochę mi się przypomina jedna rozmowa z Andrzejem Gryżewskim, gdzie on na tej rozmowie wspominał, że ten seks Polaków i rozmowy o tym to w ogóle, rozmo- rozmów to w ogóle nie ma. To jest jakieś takie coś, że oni przychodzą do tej sypialni i tam jest tak ciężko i poważnie, że nic tylko gromnicę zapalić. <laughs> Rozmowa może być lekka. Może być. Nawet jeśli dotyczy takich tematów, które mogą być trochę trudniejsze do omówienia, ale stworzenie sobie bezpiecznej przestrzeni do rozmowy to jest kluczowe.